Witam was wszystkich serdecznie. Tutaj Zdzisław Skarpeta. A to jest zapowiedź naszej nowej serii. Skarpetowy świat Zdzisława Skarpety. Tak, to ja, przewodniczący.
Chyba jedna
Chwileczkę.
Stuttgarta.
Da. No. Nie, nie, nie. Jeszcze jedną chwileczkę poproszę.
Dziennik Stuttgarta.
No dobrze. Chwila.
Przyniosło mnie
Albo i nie, dobrze.
do tego grobu.
Teraz powinno być ciutkę lepiej.
Zaczynam się, jak
Kwas mi schodzi.
groby, to
Na operację plastyczną.
Dobrze. Witam was po krótkich przemiankach. Tutaj po raz kolejny Zdzisław Skarpeta. I znowu mi się ten... to coś na głowie kołysze. Dobra, no więc co? Yy, zapowiedź nowej serii, czyli mówiłem już, tak, witaj piesku.
Lawa wybuchła z góry gorącej góry.
Dobrze, na czym ta seria będzie polegała? Ta seria będzie polegała na tym, że wy zadajecie pytania mi, czyli Zdzisławowi Skarpecie.
Górce szczytu.
Czasami będę oddawał głos do studia, no może nie do studia, tylko do... Zaraz nie wytrzymam psychicznie, no ale dobra. Czasami będzie, będę oddawał głos naszym reporterom, czyli Wieśce i Zenkowi, których póki co nie przedstawię wam, bo no po prostu nie.
Tu znowu małe,
Jeszcze nie są zrobieni, no ale mniejsza z tym.
małe
E, dobrze, no więc co?
i trzymają
Zapowiedź nowej serii zapowiedziano. Czekam na wasze komentarze. Jej! Pa!